Hej, witam wszystkich w Game Troll TV w już drugim odcinku na naszym kanale na temat komiksów paragrafowych. Jeżeli nie wiecie, czym są komiksy paragrafowe, to odsyłam Was do mojego pierwszego filmiku, gdzie trochę bardziej rozwodzę się na temat koncepcji tej rozrywki i co ja na jej temat sądzę. Dzisiaj chciałbym wejść od razu trochę bardziej w temat, więc nie będę znowu się powtarzał, natomiast w skrócie powiem Wam, że komiksy paragrafowe skradły moje serce jako sposób rozrywki, który nawiązuje do takich klasycznych gier, książek paragrafowych, łącząc w tym dwie rzeczy, które bardzo lubię, czyli gry bez prądu i czytanie komiksów. Dzisiaj więc, kiedy to nagrywam, minął już praktycznie rok od tamtego materiału. Wtedy komiksy paragrafowe były jeszcze w miarę nowością. Dzisiaj myślę, że mogę powiedzieć spokojnie, że zadomowiły się na naszym planszowym poletku. I powstało już kolejne 6 części, właściwie 8 części, ale dzisiaj powiem Wam o tych 6, będąc świadomy tego, że nie każdy komiks jest dla każdego, komiks komiksowi nierówny, więc chciałbym Wam powiedzieć trochę o tych częściach, tak abyście mogli świadomie je wybierać, tak żeby Wam podpasowały. Hej, mam na imię Carlos i zapraszam jeszcze raz do Game Troll TV.
Najpierw bardzo szybkie przypomnienie, jak działają komiksy paragrafowe. Każdy komiks to inna historia, inna przygoda, inny klimat, inna mechanika. Łączy jednak podstawowe założenie, czyli to, że to my mniej lub bardziej sterujemy komiksem. Czytając komiks, w każdym kadrze powinniśmy znaleźć jedno lub więcej liczb, które odsyłają nas do kolejnych kadrów. To my decydujemy, którą ścieżką podążać dalej, więc mamy wpływ na to, jak potoczy się historia opowiedziana w komiksie. Za każdym razem możemy komiks przeczytać od nowa, trochę inaczej i przeżyć trochę inną przygodę. W każdym komiksie znajdziemy krótką, lepiej lub gorzej napisaną, ale krótką instrukcję, jak grać w dany tytuł. W każdym komiksie znajdziemy też jakiś rodzaj karty postaci, mapy lub po prostu czegoś, po czym powinniśmy bazgrać. Polecam przed grą ściągnąć te kartki i wydrukować ze strony wydawcy, czyli FoxGames. Linki znajdziecie w komiksach.
To pozwólcie, że teraz pokrótce opowiem Wam o każdym z tych 6 komiksów, po to, żebyście wiedzieli, do kogo jest on skierowany, do jakiego gracza, może czytelnika, co właściwie powinienem powiedzieć. No, czy jest to jeden z tych lepszych komiksów, czy moim zdaniem jeden z tych mniej ciekawych.
Zacznijmy od gier dla najmłodszych. Pamiętacie z poprzedniego filmu Rycerzy? No to teraz macie drugą część, czyli Rycerze 2. Komiks, który wtedy nadawał się już dla mojej 5-letniej córki, trochę dojrzał wraz ze swoim czytelnikiem. Jest to nadal komiks dla młodszego czytelnika, ale już nie tak banalny i według opisu dla graczy od 8 roku życia. Komiks opowiada dalsze losy braci, którzy postanowili zostać rycerzami. Do wyboru mamy trzech archetypowych braci: wojownika, łucznika i maga, ale w Rycerzach 2 zrobiono ukłon w kierunku graczy płci żeńskiej i zagrać możemy też panią kapitan straży. Rycerze nie są już tylko komiksem opartym na spostrzegawczości, chociaż ta nadal pełni ważną rolę. Doszedł tutaj system walki, w wyniku którego można zginąć, rozwój postaci w oparciu o punkty doświadczenia, dość trudne zagadki, przy czym utrzymano klimat pierwszej części i urzekający bogaty świat.
Zdecydowanie komiks warty polecenia dla graczy w wieku gdzieś od 6-7 lat. Czekamy na część trzecią. Drugi komiks dla najmłodszych, który dzisiaj pokażemy, to Hokus i Pokus. Cudowny komiks, którego miałem już serdecznie dość po tym, gdy córka chciała go czytać po raz 20. Na szczęście robisz to sama. W tym komiksie wcielamy się w jednego z bohaterów, czyli Hokusa lub Pokus, uczniów magicznej szkoły, w której uczniowie specjalizują się w oswajaniu magicznych zwierząt zwanych bajkonami. Aby osiągnąć poziom mistrza, musimy pomóc w odnalezieniu porwanych Jasia i Małgosi. Komiks podzielony jest na dwie części i rozgrywka będzie wyglądać zgoła inaczej, w zależności od tego, czy wybierzemy Hokus czy Pokus. Dzięki czemu mamy tak naprawdę dwie przygody do rozegrania. Ładna kreska, zabawny klimat, nawiązania do bajek, trochę zagadek, wszystko to w świetnej oprawie, w sam raz dla młodego gracza. Zdecydowanie polecam. Przejdźmy teraz do komiksów dla starszych graczy i zacznijmy od najnowszego z komiksów, czyli Your Town, Twoje miasto. Komiks jeszcze bardziej nietypowy niż inne, bo jest to już właściwie bardziej gra niż komiks. W Your Town wcielamy się w kowboja na Dzikim Zachodzie, który trafia do sześciosobowego miasteczka i postanawia zostać jego burmistrzem i je rozbudować. W tym komiksie my będziemy poruszać się po okolicznych pustkowiach, szukając miejsc do kupienia terenu, budować budynki, oznaczać je na mapie, pilnować finansów, rozwoju miasta, poziomu zadowolenia, od czasu do czasu strzelać do bandytów przy użyciu ołówka, ale przede wszystkim będziemy podróżować po pustkowiach przez kadry, kolejne kadry i kolejne kadry. Jak powiedziałem, Your Town to już bardziej gra, mało tam przygody, czuć za to klimat Dzikiego Zachodu, czyli bezludnych pustkowi. Bądźcie świadomi, że to bardziej namiastka SimFarm niż przygody pokroju Lucky Luke'a. Kolejny komiks to Napad, czyli historia początkującego bandyty nieudacznika. Grę rozpoczynamy od nieudanego napadu na stację benzynową, w czasie której trafiamy na bardziej doświadczonego rzezimieszka, który tylko z sobie znanych powodów postanawia nauczyć nas fachu. Napad to komiks właściwie bez fabuły i oparty tylko i wyłącznie na questach. Idź i wykonaj napad na losowy obiekt, właściwie bez podstaw, aby dobrze się przygotować. Może ci się uda, może nie. Przyznam wam szczerze, że dla mnie to najsłabsza pozycja ze stajni komiksów paragrafowych. Jeżeli ktoś lubi takie gangsterskie klimaty, to można spróbować, ale mi nie podpasował. Zabrakło mi i dobrej fabuły, i dobrej mechaniki, i dobrze skondensowanej instrukcji. Sherlock Holmes, pojedynek z Irene Adler to kolejna część przygód sławnego detektywa. W poprzednim moim filmie ten komiks oceniłem najwyżej jako najciekawszy dla starszego czytelnika i muszę powiedzieć, że seria trzyma poziom. Ten komiks to dwie detektywistyczne historie, które możemy rozegrać jako Sherlock lub jego rywalka Irene Adler. Możemy też bawić się z drugą osobą i każdy spróbować przejść go inną postacią i porównać wynik, czyli przeżyć tytułowy pojedynek. Rozwiązanie zagadek z komiksów wymaga wysokiej atencji do detali, spostrzegawczości i logicznego myślenia. Chociaż wydaje mi się, że zagadki były trochę łatwiejsze niż w pierwszej części, to i tak Sherlock jest prawdziwą gratką dla fana gier detektywistycznych. Zdecydowanie polecam, chociaż twórcy komiksu nie udało się niestety wyłapać jednego wariantu wydarzeń, który lekko psuje przebieg historii, ale nie na tyle, żeby zepsuć przyjemność z gry.
Polecam. Na koniec zostawiam sobie gratkę, jaką było dla mnie Porwanie. Nie ukrywam, że jestem fanem horrorów, mrocznych historii i ciężkich klimatów. Taki właśnie jest Porwanie. W pierwszej chwili po opisie spodziewałem się Liama Neesona biegającego z pistoletem. Jakże pozytywnie zaskoczyłem się, kiedy otrzymałem mroczną historię w klimatach iście lovecraftowskich, w której trup ściele się gęsto, zginąć można na każdym kroku, a przejście gry niczym w starych paragrafówkach wymaga praktycznie rozpisania sobie mapy na kartce. Porwanie stylistyką, klimatem i nawet perspektywą czy budową kadrów mocno przywoływała mi na myśl stare dobre Resident Evil czy Silent Hill i tak też trochę czułem się, czytając ten komiks. Dobra kultystyczna historia, w której czasem ręka nerwowo drga przy przewracaniu stron. Polecam dla tych, którzy lubią dobry horror.
I to by było pokrótce streszczenie tych 6 komiksów. Nie mogę za bardzo wchodzić w szczegóły, dlatego że gdybym zaczął mówić więcej, to mógłbym Wam trochę zaspoilować historii opowiedzianych w tych komiksach, a to przecież o to chodzi, żeby je samemu odkrywać. Więc jeżeli jeszcze raz chcielibyście posłuchać trochę więcej w ogóle na temat całej koncepcji, co ja na ten temat sądzę, czym są komiksy paragrafowe i co one znaczą dla mnie, to odsyłam Was jeszcze raz do mojego pierwszego filmiku. Znajdziecie link w opisie. Natomiast dzisiaj chciałbym się skupić na tym, co sądzę na temat tych 6 części. Po trochu już Wam to powiedziałem. Podsumowując, mogę powiedzieć, że serdecznie jeszcze raz Wam polecam, jeżeli nie próbowaliście komiksów paragrafowych, to żebyście zapoznali się z tym typem rozrywki. Ale jeszcze raz powiem, tak jak powiedziałem na samym początku, komiks komiksowi nierówny, więc próbujcie podejść do tego świadomie, wybierając komiks, który będzie najlepiej dopasowany do Waszych potrzeb i gustów. Więc jeżeli jak zwykle mam przedstawić trochę subiektywnych faktów i absolutnie obiektywnych opinii, to mogę powiedzieć, że FoxGames wydał kolejne fantastyczne komiksy dla najmłodszych graczy. Mamy tutaj kolejną część Rycerzy, Rycerzy 2, którzy widać, że dorastają wraz ze swoimi czytelnikami, więc mam nadzieję, że kolejna część Rycerze 3 też wyjdzie i będzie znowu jeszcze bardziej taka ciekawa i złożona, więc już do takiego może trochę nastoletniego gracza. Hokus Pokus po prostu skradł nasze serce, to czy moje i mojej córki, która po prostu ogrywa tego Hokusa i Pokusa w kółko i za każdym razem przy tym się dobrze bawimy, czy razem, czy ona sama, kiedy sobie to czyta. Jeżeli chodzi o komiksy dla dorosłych, no to mamy tutaj lepsze i gorsze części. No trudno, żeby za każdym razem wszystkie były idealne. Na pewno do tych gorszych części muszę zaliczyć Napad, który po prostu zupełnie mnie nie zainteresował, ani fabułą, której właściwie tam brak, ani mechaniką, która jest taka trochę nieskoordynowana. Natomiast pozostałe części są tutaj już naprawdę bardzo ciekawe. Mamy Your Town, czyli Twoje miasto, które już jest właściwie bardziej grą, a mniej komiksem, więc znowu, jeżeli szukacie komiksu dla komiksu, No to tutaj możecie być trochę zaskoczeni. Your Town już jest bardziej grą, takim uproszczonym SimCity, jak to powiedziałem, więc bądźcie świadomi, kiedy to bierzecie, że tutaj nie ma za dużo fabuły, jest dużo grania. Natomiast jeżeli szukacie fajnego komiksu komiksowego, to zdecydowanie jeszcze raz polecam Sherlocka. Pierwsza część była fantastyczna, druga część też bardzo fajnie trzyma poziom, jest ciekawie, trzeba pogłówkować, jest klimat Sherlocka Holmesa, jest fabuła, są zagadki do rozwiązywania, naprawdę możemy wytężyć umysł. A na sam koniec chciałbym powiedzieć o zdecydowanie moim faworycie, to jest Porwanie. Porwanie naprawdę zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie, jako czytelnikowi, który bardzo lubi horrory, lubi komiksy. Tutaj mam to wszystko razem. Wydaje mi się, że właśnie Porwanie jest taki najbardziej komiksowy ze wszystkich tych części, dlatego że ta fabuła tam jest najbardziej chyba istotna, najlepiej zarysowana, pomimo tego, że jest to taki trochę labirynt, taki w takim klasycznym właśnie sensie gier paragrafowych. I to tyle na dzisiaj. Jeszcze raz serdecznie polecam Wam czytanie komiksów paragrafowych od FoxGames. I jeżeli macie ochotę strollować Game Trolla, to namawiam Was do trollowania tutaj na dole w komentarzach, lajkowania, subowania, klikania dzwoneczka i dołączenia do trollowej rodziny na Facebooku. Hej i do zobaczenia następnego razu.